Test, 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 próba mikrofonu, raz, dwa, trzy. Jak widać już na pierwszy rzut oka, wnętrz, wnętrza... We, we. Ej, będzie do, do, do... Z tyłu budynku jest dobudówka, w której... I tu było cięcie. Zaciszna Polana to kompleks dwóch nowoczesnych budynków zlokalizowanych przy ulicy Sobisa. Eee, eee. Ale wcześniej chciałbym, żeby Paweł pokazał jeszcze widok z-, od ulicy Kasztanowej, bo na niej siedemdziesięciometrowe mieszkanie na osiedlu... Yy, nie, czekaj. Da. I żeby nie przeoczyć tych nowości, tych zapowiedzi, być może szukać... Nie. Jeszcze raz. Nie. Jeszcze raz. Nie. Co sądzicie? Jak wam się pod-, podoba? Napiszcie w komentarzach. Spieprzyłem. <laughs> Jeszcze raz? Nie. Robi wrażenie, prawda? To już wszystko, co dla was przygotowaliśmy.